Cześć, tu Jarosław. Ostatnia wycieczka z cyklu Odkryj Beskid Wyspowy na Lubogoszcz. Ruszamy z miasta Mszana Dolna. Także zapraszam. Grupa oczywiście już poszła. Idziemy czerwonym, chyba czerwonym szlakiem. Mamy jakieś czterdzieści pięć minut asfaltu, po czym wejdziemy do lasu i już szlakiem na Lubogoszcz. Potem zejście do bazy Lubogoszcz i tam będzie poczęstunek. Zawsze jest żurek, także już mam smak. Rynek w Mszanie Dolnej, a za nim góra Lubogoszcz. Odsadziłem nieco grupę.
Wchodzę właśnie z zielonego szlaku w czerwony. Jeszcze z dziesięć minut i, i szczyt Lubogoszczy będzie zaliczony. Tym samym szlakiem również będziemy schodzić, to znaczy czerwonym, do bazy Lubogoszcz. Także słyszymy się za jakieś dla mnie dziesięć minut, a dla Was parę sekund. I oto jesteśmy na szczycie Lubogoszczy. Zdjęcie tabliczki i będziemy oczekiwać na mszę świętą.
Jeszcze drugie, dwa są.
Ty, myśmy tu ławkę wyciągli, żeby się
A jak ty to chcesz wyciągnąć, jak to wszystko
ty, tego pana, weźmy to na chwilę.
pana?
To wyciągnij.
To daj to ten plecak jeszcze przytrzymam.
Rozbroimy na chwilę.
Ja myślę. <laughs> Jurek, to wszystko spróchniałe jest.
No nie bardzo.
Ja tam pojadę z nimi. Wezmę plecak.
Chrystusa. Wędrujcie dalej.
I tak po skończonej mszy świętej schodzimy do bazy Lubogoszcz. W drodze powrotnej jeszcze zahaczamy o szczyt Lubogoszcz Zachodni. Kolejny szczyt zaliczany również do stu dwóch szczytów Beskidu Wyspowego. Kawałek czerwonym i kawałek będziemy musieli przejść szlakiem czarnym, ponieważ baza Lubogoszcz znajduje się przy czarnym szlaku. Potem leśną ścieżką można dojść do czerwonego szlaku i, i prosto do, do miejsca parkingowego, czyli do Mszany Dolnej. Także schodzimy jakieś jeszcze może z czterdzieści minut. Dochodzimy do bazy Lubogoszcz. A baza się prezentuje tak. Panie z żurkiem już czekają. Także skosztujemy i, i będziemy wypoczywać. Jest tam taka polanka, trawka.
Także zapraszam do oglądania. Jest i żurek.
Ale już się z maluszami swoich fisek wymalować nie dom. Ej, malusz, malusz, nie maluj, nie maluj, malusz, malusz, pocałuj, pocałuj. Ej, malusz, malusz, nie maluj, nie maluj, malusz, malusz, pocałuj, pocałuj. Wysoki domeczek jest tego murują. Mam ładną dziewczynę, ale mi ją psują. Wysoki domeczku, nie daj się murować. Ty ładną dziewczyno, nie daj się buntować. Wysoki domeczku, nie daj się murować. Ty ładną dziewczyno, nie daj się buntować. Nie będę robiła, pójdę z cyganami. Tam sobie usiądę w cieniu pod wierzbami. I Będę patrzała, jak Jasiu muruje. Co cegiełkę włoży, to mnie pocałuje. I będę patrzała, jak Jasiu muruje. Co cegiełkę włoży, to mnie pocałuje. Maryjanka raz o północy spotkała chłopca takiego, który miał czarne oczy. Spotkała chłopca takiego, który miał czarne oczy. Czarne miał oczy, słodkie usteczka. Od pierwszej chwili wejrzenia kochała go dzieweczka. Od pierwszej chwili wejrzenia kochała go dzieweczka. Jak go kochała, listy pisała. Przyjdź na dziewiątą na randkę, ja będę cię czekała. Przyjdź na dziewiątą na randkę, ja będę cię czekała. Janek przyszedł, wziął ją w ramiona. Ona mu czule szepnęła, Janku, Jan twoja żona. Ona mu czule szepnęła, Janku, Jan twoja żona.
Ja go kochała, listy pisała, przyjdź na dziewiątą na randkę, ja będę cię czekała. Przyjdź na dziewiątą na randkę, ja będę cię czekała.
I tak wygląda zakończenie piętnastej edycji Odkryj Beskid Wyspowy w bazie Lubogoszcz przy pięknej muzyce bardzo młodego zespołu. Także na tym kończę. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na kolejne filmiki. Do usłyszenia. Cześć.
Bardzo dziękujemy. Uchachani trochę, umordowani nie, ich ta muzyka cieszy, oni kochają to, co robią. Bardzo dziękujemy. Teraz będziemy, proszę Państwa, robić tutaj przestrzeń, ale wrócicie jeszcze, nie? Wrócicie jeszcze do nas. E, na razie będziemy e, zapraszać.
Pamiętasz, saniami jechaliśmy miła, śnieg sypał białymi płatami. Pamiętasz, saniami jechaliśmy miła, śnieg sypał białymi płatami. Przed nami jak wstęga ścieliła się droga, usłana białymi płatami. Przed nami jak wstęga ścieliła się droga, usłana białymi płatami. Szedłem, bo musiał, bo los mnie tak zmuszał i kazał wieść życie cygana. Odszedłem, bo musiał, bo los mnie tak zmuszał i kazał wieść życie cygana. Na morzu i lądzie, w powietrzu i wszędzie wciąż słyszę Twe imię, kochana. Przed nami jak wstęga ścieliła się droga, usłana białymi płatami.
Ostatnie dwie godziny w Beskidzie Wyspowym tej edycji. Zejścia na dół do, do Mszany Dolnej. Zapraszamy. Dopiero za rok.